Cześć! Dziś znów porozmawiamy o projektach indywidualnych. Opowiem Wam, czym jest projekt koncepcyjny, co się na niego składa oraz jak go czytać. Zapraszam na odcinek. Na początek analizujemy działkę, podpisujemy umowę, zbieramy preferencje i oczekiwania wobec projektu, no i zaczynamy projektowanie. Nagraliśmy już niegdyś filmy poświęcone pierwszym etapom projektu indywidualnego. Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, to zapraszam tutaj. Pierwsze rysunki koncepcyjne, które otrzymasz, prawdopodobnie będą bardzo uproszczone. W miarę postępu prac stopniowo nasycamy je informacjami. Docelowo projekt koncepcyjny wygląda na przykład tak. Nie ma w nim żadnych detali budowlanych, na przegrodach nie ma oznaczonych materiałów, brakuje wielu wymiarów. Taki projekt jest bezużyteczny dla wykonawcy i jest to celowy zabieg, ponieważ jego celem jest czytelne i jasne pokazanie pomieszczeń, relacji między nimi, kubatury i wyglądu zewnętrznego. Na rysunkach jest tylko to, co jest do tego niezbędne oraz nic, co zaburzałoby ich czytelność. Gotowy projekt koncepcyjny składa się z zagospodarowania terenu, rzutów, przekrojów, elewacji i wizualizacji. Na zagospodarowaniu pokazujemy budynek na działce z zaznaczeniem jego głównych wymiarów i odległości od granic działki. Na tym etapie nie wrysowujemy jeszcze wszystkich elementów wymaganych przez rozporządzenie dla projektu zagospodarowania działki, żeby nie zaburzać czytelności dla klienta. Na rzutach ściany zaznaczamy jednolitą czarną plamą, rozróżniając jedynie te grubsze, czyli nośne, i cieńsze, czyli działowe. Wymiary podajemy tylko te najważniejsze: długość i szerokość każdego pomieszczenia oraz jego metraż. Wrysowujemy też przykładową aranżację, żeby lepiej zobrazować wielkość pomieszczenia. Na drzwiach i oknach podajemy ich wymiary, kolejno szerokość i wysokość. Z tym, że w przypadku drzwi podaje się wymiary w świetle ościeżnicy, to znaczy wymiary faktycznego przejścia, a nie otworu drzwiowego. W przypadku okien natomiast podajemy wymiary otworu. Przy oknach pojawia się także wartość HP, czyli wysokość parapetu. W narożniku arkusza wrzucamy tabelkę z zestawieniem wszystkich pomieszczeń i sumarycznym metrażem. Na rzutach widoczne są również znaczniki przekrojów. Przekrój to odwzorowanie kształtu budynku w płaszczyźnie pionowej, czyli to tak jakbyśmy kroili w danym miejscu budynek. W koncepcji pokazujemy zwykle 1-2 przekroje z pokazaniem podstawowych wymiarów, wysokości pomieszczeń do sufitu, wysokości budynku do dachu itd. Na końcu pokazujemy elewację. Też dosyć proste, bez wielu wymiarów, jedynie dla pokazania materiałów.
Całość dopełniają wizualizacje pokazujące projektowany obiekt razem z proponowanym zagospodarowaniem terenu oraz najbliższym otoczeniem, tak by pokazać go w sposób możliwie jak najbardziej realistyczny. Po ukończeniu projektu koncepcyjnego przygotowujemy projekt budowlany i techniczny. Te zawierają już znacznie więcej informacji. O nich jednak opowiem Wam w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia już wkrótce. Cześć. Spoko, udało się szybko.
To już koniec?
Tak. No, przeczytałem. Przeczytałem 3/4.
To będzie super na koniec.